Wpływ całego sektora usług biznesowych na rynek nieruchomości jest bardzo istotny z kilku względów. Przede wszystkim skala działalności podmiotów z tego sektora. To, co teraz obserwujemy, daje możliwości, daje impulsy rozwojowe dla większej grupy polskich miast. Są najemcy z sektora usług biznesowych, którzy rozważają Opole, Bydgoszcz, Lublin, Szczecin i tak dalej. Ta lista miast rośnie. To jest bardzo istotne z punktu widzenia rozwoju deweloperskiego w tych miastach. I słyszeliśmy różne oczekiwania i cyfry. Słyszeliśmy bardziej konserwatywne oczekiwanie, że cyfra, jakiej należy się spodziewać w perspektywie 3, 4, 5 lat, to jest około 250 tysięcy pracowników w sektorze. Ale wiemy też, że McKinsey opublikował raport, w którym jego stanowisko jest o wiele bardziej optymistyczne i oni spodziewają się, że w terminie 5 lat możemy mówić nawet o cyfrach typu 450-500 tysięcy pracowników w tym sektorze. To oznaczałoby bardzo gwałtowny, dalszy, dynamiczny rozwój tego sektora w Polsce w następnych 5 latach. Dla rynku biurowego byłyby to fantastyczne wieści. Aspekt nieruchomościowy jest aspektem ostatnim, który zazwyczaj nie stwarza większych kłopotów, jeśli chodzi o jego zabezpieczenie w większych miastach. Natomiast jeśli mówimy o mniejsze miasta, tam jednak aspekt nieruchomościowy bywa dużym problemem. Te mniejsze miasta dzisiaj nie mają takiej oferty i też trudno sobie wyobrazić, że ją będą mieć bez uprzedniego zapotrzebowania najemcy. Czyli gdyby był najemca gotowy podpisać długoterminową umowę najmu na istotną ilość metrów kwadratowych, wtedy na pewno znajdą się deweloperzy, czy to regionalni, czy lokalni, którzy taki budynek będą gotowi dostarczyć. Będzie też wtedy można uzyskać finansowanie bankowe. Natomiast oczekiwanie spekulacyjnej budowy, w oczekiwaniu na przyszłe zapotrzebowanie ewentualnych najemców w tych mniejszych ośrodkach, ja osobiście uważam, że będzie bardzo trudne, bo wymagałoby to podejmowania jednak dosyć istotnego ryzyka przez pewnie deweloperów lokalnych. Wydaje mi się, że jednak finansowo jest to zbyt trudne, więc stwarza to być może jakieś perspektywy współpracy z miastami i zastanowienia się nad strukturami wspólnych przedsięwzięć z miastami, które być może są w stanie umożliwić powstanie takiej tkanki nieruchomościowej i w konsekwencji zwiększenie szans tych miast na przyciągnięcie inwestorów.